Halo kochani, dzień dobry, witam. Długo już nie było tutaj żadnego filmiku na tym kanale, jak to tak. Więc chciałem wam pokazać taką już takie jesienne kolorki, które tutaj widzę za akurat no, już jestem w trakcie dojazdu do mojej działki. No i za chwileczkę będę na miejscu. Nie byłem tutaj jakiś czas, tak więc rozglądam się i widzę, że no, jesień już tutaj zawitała, bo u mnie w Tychach to jeszcze tej jesieni właściwie nie widać, tak. A tutaj już fajne takie kolorki się pokazują. No bo jesień oczywiście też może być fajna, nie? Jak jest taka jesień, takie fajne, fajne niebo, błękit nieba, słuchajcie. No to taką dróżką nawet rowerkiem jeszcze by się dało pojechać, aczkolwiek jest 12 stopni, tak więc chłodno, ale jak na październik, jak to wszyscy mówią, no to nie mamy co narzekać, tylko się cieszyć, że mamy taki październik jak na razie. Fajnie to wygląda, myślę, nawet u Was na urządzeniu, na jakimkolwiek oglądacie to sobie. Dobrze, kochani, troszkę Wam pokazałem tej jesieni z okna samochodu oczywiście. No ale cieszę się, że odświeżyłem tutaj kanał, bo kurczę, no naprawdę tego filmiku nie było, ja nie wiem już od ilu miesięcy tutaj nowego, tak więc cieszę się, że mogę się do Was odezwać i Was znowu pozdrowić, tak więc serdecznie pozdrawiam, no i ja też mam nadzieję, że będzie częściej tutaj się pojawiało cokolwiek, tak więc wszystkiego dobrego, fajnego, miłego weekendu, takiego słonecznego. Wyjdźcie sobie na dwór, pospacerujcie. Pa, pa.